Cześć, witam serdecznie. Po chyba długiej, chyba nawet bardzo długiej przerwie. Najmocniej przepraszam, ale niestety brak czasu e, robi swoje. Niestety nie za bardzo mogę nagrywać filmy. Cały czas idzie produkcja, cały, cały czas są układy na zamówienie. No niestety. Ale znalazłem chwilkę, więc w dniu dzisiejszym ponagrywam kilka filmów, kilka układów, które poodkładałem. Więc mam nadzieję, że coś się spodoba. Koniecznie oczywiście zasubskrybuj mój kanał, tak żeby być, no powiedzmy, w miarę na bieżąco z informacjami. Tym razem, kolejnym razem chciałbym zaprezentować układ czasowy aktywowany impulsem z czasem zwłoki nazywanym filtrem długości impulsu, a następnie zostaje uruchomiony przekaźnik na określony, regulowany czas. Koniec cyklu. Zasilanie płyty plus minus, następnie plus minus, jest to impuls aktywacji. Mamy do dyspozycji, możemy aktywować plusem, wtedy na stałe podajemy minus, możemy aktywować minusem, wtedy na stałe podajemy plus. Jest to impuls dwunastowoltowy. Na płycie dwa potencjometry jako zwłoka i jako czas pracy przekaźnika. Złącze zwierno-rozwierne przekaźnika bezpotencjałowe, więc tu nie mamy żadnego napięcia. Do środkowego możemy doprowadzić. Gdy przekaźnik jest uruchomiony, to na lewym, tym skrajnym złączu to napięcie wyjdzie lub po prostu te dwa styki są zwierane. Na pokładzie jest również buzer, czyli brzęczyk potocznie nazywany, że w momencie, gdy jest impuls, on sobie piszczy jednym sygnałem, gdy jest praca przekaźnika innym. Na pokładzie są diody zielone standardowo. Zielona jest to praca przekaźnika, niebieski, niebieska dioda podanie impulsu, czerwona zasilanie. Mamy również włącznik, wyłącznik do samego buzera. Może ja włączę w, na tryb on. Z przycisku podaję impuls i ten impuls będę trzymał, czyli będzie ciągły. Sygnał dźwiękowy, uruchomienie przekaźnika na chwilę, na regulowany czas, który jest regulowany tu potencjometrem. Te potencjometry mają dwadzieścia osiem obrotów. Jeszcze raz, sygnał wolny z buzera, czyli zwłoka filtr. O, na przykład jeżeli zakończę prędzej, tak, to przekaźnik nie zostanie włączony. Ten czas trwania impulsu musi być <coughs> przepraszam, odpowiednio długi, tak jak jest ustawiona tu zwłoka tym perkiem, i dopiero wtedy zostanie uruchomiony przekaźnik na określony czas, koniec. Następnie ten impuls musi zniknąć, tak, ze złącza, ażeby ponownie została odliczona zwłoka, czyli filtr impulsu, a następnie został uruchomiony przekaźnik. Dalszy sygnał przerywany, dźwiękowy, te krótkie dźwięki, w sensie dłuższe, w, w, z, z mniejszą częstotliwością, e, są w czasie trwania zwłoki oraz po e, pracy przekaźnika. Buzer możemy wyłączyć. Jest to zrobione programowo, nie jest to bezpośrednio wpięte jako e, przerwanie linii zasilania buzera. Włączenie przekaźnika, wyłączenie. Buzer oczywiście działa głośniej, wystarczy zerwać tą naklejeczkę. Eee, ok, to chyba byłoby na tyle. Układ oczywiście do nabycia, wszelkie informacje w opisie pod filmem eee, oraz do zakupienia ma na portalu Allegro. Pisząc do mnie maila lub es em es a, również jest możliwość e, zakupu. Pozdrawiam serdecznie, Grzesiek.